Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym nowym cyklu Energia dla Biznesu, w którym omawiamy bieżącą sytuację na hurtowym rynku energii elektrycznej oraz surowców energetycznych. Naszą analizę rozpocznę od podsumowania listopada na rynku dnia następnego. Średnia cena dostaw dla całej strefy, jak widzimy na mapce, wzrosła już ogólnie trzeci miesiąc z rzędu, osiągając poziom ponad 99 euro za megawattogodzinę, co oznacza wzrost o ponad 7% w stosunku do października. Listopadowy wzrost cen wynikał głównie z rozpoczęcia sezonu zimowego i spadku średnich temperatur w całej Europie oraz większego zapotrzebowania na energię. Ogólnie aż 17 krajów odnotowało wynik powyżej 100 euro za megawattogodzinę, a sama Skandynawia, która słynie z niższych cen, podrożała o ponad 30%. Polska odnotowała wzrost o ponad 18%, będąc drugim najdroższym rynkiem zaraz po Węgrzech. Wynik ten był spowodowany drastycznym spadkiem wietrzności o ponad 30% w ujęciu miesięcznym, co wymusiło zwiększenie udziału węgla brunatnego w miksie do ponad 22%. Jeżeli chodzi o rynek SPOT, to presja na naszym krajowym rynku jest w grudniu kontynuowana, chociaż jej wartość systematycznie spada. W połowie miesiąca jej średnia wartość wynosi już niecałe 550 zł. Jednak po pierwszych 10 dniach grudnia warto wspomnieć, że w wyniku gorszych warunków pogodowych ta wartość oscylowała w okolicach 600 zł. Z drugiej strony też jej wartość nie powinna raczej spaść poniżej okrągłej bariery 500 zł za megawattogodzinę i będzie to prawdopodobnie trzeci miesiąc w tym roku, który rozliczy się powyżej tego poziomu w całym 2025 roku. Na rynku terminowym kontrakt roczny na 2026 rok utrzymał się na stabilnym poziomie, wynoszącym średnio 84 euro za megawattogodzinę, co stanowi minimalny spadek względem października. Ogólnie cena kontraktu była wypadkową przeciwstawnych sił. Z jednej strony presję wzrostową wywierały drożejące o ponad 6% uprawnienia do emisji dwutlenku węgla, natomiast z drugiej strony wzrosty były hamowane przez silną przecenę na rynkach surowców, czyli przede wszystkim gazu TTF oraz węgla.
Na załączonym wykresie widzimy notowania polskiego kontraktu rocznego na 2026 rok. I jak widzimy, jego cena systematycznie rośnie praktycznie od drugiej połowy lipca, kiedy jej cena wynosiła niecałe 410 zł za megawattogodzinę. Natomiast obecnie jego notowania znajdują się na poziomie ponad 455 zł, co jest najwyższym poziomem od lutego bieżącego roku. W ujęciu procentowym, licząc od wspomnianego lipca, to już mamy wzrost o ponad 11%. Także tutaj widzimy, że nasz kontrakt no, dosyć mocno koreluje z drogimi uprawnieniami do emisji CO2 i w wyniku tego jego wartość cały czas rośnie w ciągu ostatnich miesięcy. Po omówieniu rynku energii warto w pierwszej kolejności przeanalizować notowania uprawnień do emisji dwutlenku węgla, które w przypadku polskiego rynku energii są kluczowym czynnikiem cenotwórczym. Uprawnienia były w ostatnim czasie najsilniej zyskującym instrumentem, a ich wzrost wyniósł ponad 6% w ujęciu miesięcznym. Ich cena, jak widzimy, kontynuuje trend wzrostowy, rozpoczęty również w lipcu, co pokrywa się w tym samym czasie z rekordową długą pozycją funduszy inwestycyjnych, która na początku tego miesiąca sięgnęła niemal 110 milionów ton i jest to jednocześnie najwyższa pozycja od kilku lat. Początek miesiąca przyniósł dwa ważne wydarzenia. Pierwsze z nich miało miejsce 3 listopada, kiedy to niemiecki rząd ogłosił plan dotacji do cen energii elektrycznej dla przemysłu. Ogólnie ta zapowiedź wsparcia dla odbiorców energochłonnych natychmiast pobudziła popyt na rynku uprawnień i widzimy to tutaj na wykresie. Była to dosyć znaczna sesja wzrostowa na rynku CO2. Natomiast dzień później, 4 listopada, podczas spotkania Rady Unii Europejskiej do spraw środowiska ogłoszono przesunięcie wdrożenia systemu ETS-2 o rok z 2027 na 2028. Rynek ogólnie zareagował na tę informację krótkoterminowymi spadkami, widocznymi przez trzy kolejne sesje, jak tutaj widzimy. Efekt ten był jednak chwilowy i po opadnięciu emocji notowania uprawnień powróciły do trendu wzrostowego, który tak naprawdę jest kontynuowany do dziś. Jeżeli chodzi o sam sezon zimowy, to naszym zdaniem presja popytowa na tym rynku powinna się jednak utrzymać. Tutaj warto również wspomnieć chociażby o prognozach Vertisa, według których średnia cena uprawnień w 2026 roku może wzrosnąć o niecałe 30% w porównaniu do tych poziomów, które widzimy dzisiaj, i osiągnąć średnio poziom 106 euro. I istotną rolę odegra tutaj pełne wdrożenie chociażby mechanizmu CBAM, a przewidywany deficyt na rynku ma wynieść około minus 175 milionów ton. Jeżeli chodzi o wydarzenia z tych bieżących dni, no to tutaj cena znalazła się już powyżej poziomu 87 euro i tym samym osiągnęła najwyższy szczyt w tym roku kalendarzowym i przebiła wynik 86 euro z przełomu stycznia i lutego, które widzimy w tym momencie. Sytuacja fundamentalna na rynku gazu pozostaje solidna, co sprzyjało spadkom cen. Wpływ na to miały przede wszystkim wysokie przepływy gazu z Norwegii oraz dostawy skroplonego gazu ze Stanów Zjednoczonych. Ogólnie są to nasi dwaj najwięksi dostawcy, a ich udział w dostawach do Europy wynosi ponad 60%. Z takich dodatkowych czynników, które wpływały stabilizacji cen, warto tutaj również wspomnieć o względnie niskim zapotrzebowaniu na ten surowiec, które wynikało z wyższych temperatur panujących w listopadzie. I tutaj, jak widzimy na wykresie pokazującym średni stan uzupełnienia magazynów gazu w Europie, no to ten spadek nastąpił dopiero na początku grudnia tak naprawdę, kiedy no weszliśmy już powoli w ten sezon zimowy. Natomiast no, sama sytuacja fundamentalna nadal możemy powiedzieć, że jest stabilna. Notowania rocznego kontraktu TTF spadły w listopadzie o prawie 8%, pogłębiając swoje historyczne minima. Natomiast jego odpowiednik na towarowej giełdzie energii również odnotował podobne spadki, które widzimy na poniższym wykresie. Oprócz samych fundamentów kluczową rolę odegrała w ostatnim czasie przede wszystkim geopolityka. W drugiej połowie miesiąca rynki zareagowały dosyć optymistycznie na udane rozmowy na linii Stany Zjednoczone-Ukraina w Genewie oraz osiągnięcie porozumienia w kluczowych punktach planu pokojowego w dniu 25 listopada. Jednak ostatnie tygodnie no, potwierdzają, że to właśnie no, ta sytuacja geopolityczna pełni najważniejszą rolę w kształtowaniu się cen gazu. Ostatnie dni Charakteryzują się również, jak widzimy, systematycznym osiąganiem najniższych poziomów w przypadku chociażby kontraktu rocznego. Jak widzimy, od kiedy on jest notowany, no to niższych poziomów wcześniej nie mieliśmy po prostu. I takimi niskimi poziomami charakteryzuje się praktycznie każdy terminowy kontrakt na gaz w chwili obecnej. Naszym zdaniem jednak ta tendencja wkrótce może jednak ulec pewnemu wypłaszczeniu. Możliwy nawet jest chwilowy powrót do wzrostów. Wynika to przede wszystkim z faktu, że już w pełni wchodzimy do sezonu zimowego, więc będziemy mieli systematyczny pobór gazu z magazynów. Plus, jakby nie patrzeć, to ta sytuacja geopolityczna nadal jeszcze nie jest zbyt pewna, także tutaj te poziomy w przypadku chociażby kontraktu rocznego w okolicach 130 zł mogą wkrótce okazać się wsparciem. Omawiając hurtowy rynek energii, warto również na samym końcu wspomnieć o sytuacji na rynku węgla. Europejski rynek węgla pozostał stabilny, a notowania rocznego kontraktu spadły o ponad 1%, oscylując w okolicach 100 dolarów. Warto odnotować, że rosnące dostawy LNG z Atlantyku mogą w przyszłym roku w pewien sposób wypierać popyt na węgiel, co prognozuje spadek importu tego surowca o około 5 milionów ton. I już w ubiegłym roku import węgla do Unii Europejskiej spadł o około połowę, do poziomu zaledwie 20 milionów ton. Natomiast jeżeli chodzi o taką bieżącą sytuację, no to widzimy, że jak ta presja podażowa jest cały czas kontynuowana, a w połowie grudnia ceny spadły ponownie w okolice 95 dolarów, czyli poziomów, które widzieliśmy mniej więcej w połowie października. I tutaj również warto wspomnieć, że są to najniższe poziomy od kilku lat. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie z cyklu Energia dla Biznesu już w kolejnym miesiącu.